Witajcie, witam Was, droga młodzieży, drodzy uczniowie klas piątych i chcę Was zaprosić na katechezę. Dzisiaj nieco inną, a nawet całkiem inną i może nawet nieco zaskakującą. Ja Was witam z mojego pokoju, ale to nie stąd ta katecheza będzie. Już za momencik wszystko Wam wyjaśnię. Pomyślałem sobie, że będę się starał jakoś urozmaicać te nasze katechezy, bo może już tam z nudów wpadacie, kiedy słuchacie księdza w takiej formie. Już się spotykamy od ponad miesiąca. Więc dzisiaj też mam Wam dosyć sporo ważnych rzeczy do powiedzenia. Ale słuchajcie, mam nadzieję, że forma będzie interesująca, bo będę to robił grając w grę. Mianowicie, już Wam tłumaczę. Kilka dni temu udało mi się ściągnąć od moich młodszych braci konsolę Xboxa, takiego sprzed, ojejku, chyba 11 lat. Ale całkiem fajny, chodzi jak burza. No i odpaliłem sobie grę, słuchajcie, w którą grałem, znaczy grałem we wcześniejszą wersję, jak byłem troszeczkę tylko od was starszy, mianowicie grę FIFA. Wiecie, że ja bardzo lubię piłkę nożną. Jako młody chłopak grałem w FIFA 96, 97, godziny spędziłem przy komputerze, uwielbiałem w to grać. Na tego Xboxa mam grę, uwaga, FIFA 2010. Pewno chłopaki powiedzą, że to też już jest prehistoria i w takie rzeczy dzisiaj się nie gra, no ale cóż, no ja już swoje lata mam, nowszych rzeczy nie mam i pewno mieć nie będę, chociaż za niedługo, jak mi się urodzi bratanek, no to może będzie trzeba pomyśleć o nowym Xboxie za ileś tam lat. Ale moi drodzy, dzisiaj ksiądz będzie grał w grę FIFA 2010, a grając w grę będę wam opowiadał o tym, że należy być w ruchu, o tym, że czasami trzeba trochę odpocząć, o grze zespołowej, o tym, że mamy grać fair, oczywiście i w sporcie, i w naszym życiu. Będziemy sobie rozmawiali o wielu ważnych sprawach, także nie będzie jakiegoś jednego głównego tematu, ale w czasie gry pośmiejecie się trochę, bo ja już trochę zapomniałem, jak w to się gra, a te pady na Xboxa przerastają mnie całkiem mocno. Także słuchajcie, już za momencik zapraszam Was. Wy będziecie widzieć ekran, wy będziecie widzieć, co dzieje się w grze i będziecie słyszeć oczywiście komentarz pana Dariusza Szpakowskiego i Włodzimierza Szaranowicza, bo tacy panowie komentują w tej grze. No i oczywiście dodatkowo mój komentarz, będziemy sobie o rzeczach różnych rozmawiali w czasie tej gry. Także zaczynam od modlitwy i wkładamy płytę, odpalamy FIFA i ruszamy z naszą katechezą, ale oczywiście zaczynam od modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Duchu Święty, który oświecasz serce i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta nauka była dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. No to moi drodzy, ja otwieram FIFA, odpalam konsolę, no i ruszamy z naszą katechezą przy grze komputerowej. No to drodzy uczniowie, droga młodzieży piątej klasy,
Dariusz Szpakowski wraz ze mną przy mikrofonie Włodzimierz Szaranowicz. Za chwilę rozpocznie się to spotkanie.
przenosimy się na stadion Liverpoolu, który nazywa się Anfield Road, stadion FC Liverpoolu, i gramy mecz z Barceloną.
Zespoły rozpoczęły pierwszą połowę spotkania.
Tak jak wam mówiłem, ja dopiero to są jeden z pierwszych meczy moich, więc ja nie jestem w to zbyt dobry.
Puig, Fabio Aurelio, Riera, Glenn Johnson, no i Carragher, Martin Skrtel, Puig,
Kiedyś zupełnie inaczej się w FIFA grało. Wystarczyło nacisnąć i jak był strzał, to piłka najczęściej od razu wpadała do bramki.
no i Carragher, Glenn Johnson,
Teraz już to wszystko zdecydowanie bardziej skomplikowane, a raczej nie mam czasu na to, żeby ćwiczyć.
Fabio Aurelio,
No ale skoro mam tutaj tego Xboxa, to będziemy próbowali.
no i Carragher, Martin Skrtel, Mascherano, Puig,
Słuchajcie, pierwszy temat, gra zespołowa, czyli nie jesteśmy egoistami. Tak jak teraz udaje mi się pięknie wymieniać piłkę, podawać, tak my też mamy grać zespołowo, czyli mamy różne talenty.
Carragher, Glenn Johnson, Mascherano,
Tak jak na boisku, słuchajcie, o, no to podanie już nie wyszło.
Fernando Torres. Przeciwko przyjmuje podanie Fernando Torresa. Iniesta, Daniel Alves,
Różne talenty mają piłkarze na boisku. Jeden piłkarz jest szybszy, drugi znowu ma więcej siły.
Xavi,
Ktoś pięknie potrafi strzelać, znowu ktoś inny lepiej podaje, dlatego grać trzeba zespołowo, czyli wykorzystujemy swoje talenty, ale no Messi zakręcił, ale na szczęście bramkarz obronił.
Puyol, Messi. No i jest szansa na groźną akcję. Zaryzykował z ogromnym wyczuciem i przejął piłkę. Fantastycznie sobie poradził. No i Carragher. Puig. A teraz Gerrard.
Podajemy, podajemy, ale niestety nie wyszło.
W ostatniej chwili, ale udało się przejąć.
Niestety nie wyszło.
Xavi. Riera. Fabio Aurelio. W ostatniej chwili przejęli.
Jacyś za dobrzy są normalnie, no.
Thierry Henry teraz.
Dobrze. Więc słuchajcie, gra zespołowa. Wy w swoich klasach też tworzycie taki zespół.
Może być groźnie. Podanie przejęte przez obrońcę.
Macie różne talenty, różne zdolności.
Fernando Torres. Gerrard.
Więc trzeba je wykorzystać tak jak teraz. Słuchajcie, wykorzystujemy prędkość tego zawodnika. Idziemy na bramkę. Czy będzie gol? No niestety.
Odważne wejście opłaciło się. Ależ się nieraz popisywał w swojej karierze takimi zagraniami.
Ale była szansa, a nie wyszło. Słuchajcie, w waszych klasach wy też tworzycie zespół. Znacie się już dobrze, bo już chodzicie ze sobą.
A teraz Henry.
Och, 5 lat!
Ale pech, słupek!
Ach! Och, na szczęście słupek.
Nie martw się nim, rzut rożny.
Znacie się już bardzo dobrze, a więc znacie wszystkie swoje talenty, zdolności. Wiecie, kto w czym jest dobry.
Rzut rożny. No, wypiskował w pole.
Uch, ale mi się teraz udało.
Ryzykowna, ale udana interwencja.
Wiecie, jakie macie talenty, wiecie, w czym na siebie możecie liczyć.
Próbował zacudrać, ale nie popalował.
Więc...
Fernando Torres. No, nie dał się minąć.
No, ach, nie wyszło.
Obronił.
Więc jest rzeczą ważną, słuchajcie, byście potrafili ze sobą współpracować, kiedy na przykład robicie coś w grupach, kiedy macie jakieś zadanie do wykonania, kiedy pojawia się jakiś problem w klasie na przykład.
Iniesta. Messi. No, udaje mu się zabrać piłkę bez faulu. O, rzut z autu rozpoczną grę.
To jest rzeczą ważną, by mieć poczucie, że jesteśmy razem.
Daniel Alves. Mimo że obecnie na tym stadionie swoje mecze rozgrywa Liverpool, to początkowo była to arena rozgrywek Evertonu.
Właśnie, jesteśmy jednym zespołem, trzymamy się razem, pomagamy sobie nawzajem, by nikt się nie czuł sam z tymi problemami, z jakimiś trudnościami.
W 1892 roku w wyniku pamiętnego w Liverpoolu sporu Everton musiał przenieść się na Windsor Park.
Byśmy potrafili trzymać się razem, tak jak ja teraz, słuchajcie, i podanie, i strzał, i nie ma, niestety nie ma gola.
Fernando Torres!
Ale było blisko, słuchajcie, Liverpool się nie poddaje, Liverpool się nigdy nie poddaje.
A teraz przy piłce Khalil. No i Ibrahimovic.
Liverpool się nigdy nie poddaje, to obecnie najlepszy zespół na świecie, ale...
Messi. Dobra okazja, ależ pięknie!
No niestety, ja nie jestem na pewno najlepszym graczem na świecie, więc no niestety...
Trzeba przyznać, że zupełnie wywiódł bramkarza w pole. Niby lekkie uderzenie, ale bramkarz bez szans.
Niestety przegrywamy jedną bramką, ale się nie poddajemy.
Tak, zrobił dokładnie to, co trzeba.
Więc słuchajcie, pierwsza myśl, chciałbym, żeby nam to dzisiaj mocno zostało w głowach.
Teraz przy piłce Gerrard.
Tworzycie zespół jako klasa.
Obrońca wykazał się teraz przytomnością umysłu.
Nie możecie dopuścić, żeby ktoś w waszej klasie czuł się na przykład osamotniony, czuł się odrzucony.
Iniesta. No i Ibrahimovic.
To jest bardzo ważna sprawa, słuchajcie.
Nie było bliska sędziego szansa.
Jest bardzo ważny temat.
Jest dośrodkowanie.
Nikt nie powinien się w naszych zespołach, w naszych klasach czuć odrzucony.
Dobrze, teraz obrońcy powstrzymali.
Nie możemy, jest czymś niesamowicie złym,
No, będzie gol, a jednak słupek! Troszkę się pospieszył z tym wyjściem, szkoda. Była świetna sytuacja do zdobycia gola, ale jest spalony.
jeżeli kogoś jakoś odrzucamy, jeżeli komuś w klasie dajemy do zrozumienia, że nie wiem, jest gorszy, że się nie nadaje. Nie. Patrzymy na klasę jako na zgrany zespół, który powinien się trzymać sam, kiedy widzimy, że ktoś z zespołu, ktoś z naszej klasy ma jakiś problem, to pozostali uczniowie, koledzy, koleżanki są po to, aby tej osobie pomagać, aby nikt nie był sam ze swoimi problemami, ze swoimi zmartwieniami.
Messi. Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja i za chwilę rozpoczniemy od bramki. Pewna interwencja i przejęcie piłki.
Ach, no nie udało mi się go przejść. Niestety, niestety, niestety. Chyba za dużą trudność sobie nastawiłem, bo coś ci zawodnicy za dobrze grają, słuchajcie.
Puyol. Messi.
No ale nie poddajemy się, walczymy.
To dobry moment na centrę.
Więc pierwszy wniosek, zaraz przechodzimy do kolejnego.
Szybko na jeden kontakt.
Nie może być takiej sytuacji, że ktoś w klasie czuje się sam, czuje się opuszczony, zostawiony,
Celnie, dobrze. Przejął piłkę we własnym polu karnym. Fabio Aurelio. Melian. Touré.
ma poczucie, że jest gorszy. Tworzymy zgraną ekipę, tworzymy zgraną paczkę, tworzymy zgrany zespół, zgraną klasę.
Wyjście, dobre podanie. Zagrało delikatnie.
W końcu już tyle lat ze sobą współpracujecie, już piąty rok, kiedy chodzicie ze sobą razem do klasy.
Piłka wychodzi poza linię końcową i będziemy mieli rzut rożny dla Barsy.
Więc trzymamy się razem.
Dobra główka, ależ był blisko! Dosłownie centymetry nad poprzeczką.
Zaraz będzie przerwa, więc będzie chwila na odpoczynek, na nabranie sił.
Gullit, a teraz Gerrard. No i piłka trafia do arbitra.
Pewno trener powie zawodnikom jakieś mobilizujące słowa.
Fernando Torres. Gerrard.
Może trzeba więcej podań, co wy na to?
Gullit.
Tak.
No strzela! Mógł wyrównać!
Ach, strzał nie wyszedł niestety obok słupka.
Ależ zaprzepaścił szansę.
Ostatnia minuta, słuchajcie, zaraz, bo pewno wszyscy wiedzą.
Abidal. Thierry Henry. Centra w pole karne. Będzie niebezpiecznie. Jest poczuć zagrożenia.
Mam nadzieję, że dziewczyny również wiedzą, że jedna połowa w meczu piłkarskim trwa 45 minut.
No i mógł uderzyć bardzo precyzyjnie.
Potem jest przerwa i kolejne 45 minut.
Touré. Przy piłce Henry.
Więc słuchajcie, ostatnia pewno akcja meczu, trzeba jeszcze zablokować i jeszcze rzut rożny.
Iniesta świetnie wyczuł rywala, skutecznie zatrzymał atak. Szansa Barsy, rzut rożnego.
Mam nadzieję, że nie padnie bramka do szatni, że uda się wybronić. Jest, udało się.
Fernando Torres. Riera przechwycony i opanował.
Sędzia mi chciał przeszkodzić.
Za nami pierwsze 45 minut w tym spotkaniu.
No i mamy przerwę.
To była dość jednostronna połowa.
Słuchajcie, przerwa to też jest dobry czas, żeby trener i zawodnicy nawzajem, na przykład jak ktoś jakoś nawala, ktoś gra gorzej, aby sobie nawzajem powiedzieć, słuchaj, szczerze, dzisiaj grasz kiepsko, popraw, na przykład, nie wiem, staraj się celniej podawać, czyli
Praktycznie groźby nie istnieje. No i zaczęło się drugie 45 minut. Puyol. Iniesta. Daniel Alves.
umieć, ale nie mówić rzeczy typu, ale tyś jest beznadziejny, bo tak dzisiaj grałeś.
Ibrahimowicz. Traci piłkę w tym starciu.
Nie. Umieć spokojnie powiedzieć, upomnieć, zwrócić na coś uwagę.
Messi.
To jest też bardzo ważne, słuchajcie, żebyśmy potrafili sobie mówić o tym, co na przykład powinno się poprawić, w czym powinniśmy się zmienić.
Pole karne, obrońca przejmuje przytomnie. Przy piłce Gerrard.
Uda mu się, nie...
A szkoda, nie udało się opanować piłki.
Ach, a widzicie, no nie jestem w to najlepszy.
Mascherano. A teraz przy piłce Gerrard. Mieli panowie dzisiaj tyle okazji, że zdecydowanie wynik powinien być inny.
Ale za wysoki ten strzał poszedł.
Ciekawe, co im trener powie za to, że pudłują raz za razem.
Słuchajcie, kolejny ważny temat dzisiaj, bo jak widzicie, jest już druga połowa, ja niestety przegrywam.
Iniesta.
Ja niestety przegrywam.
Sędzia przyznaje rzut rożny Barcelonie.
Uch. I tutaj kolejny ważny temat, słuchajcie. Kiedy przegrywamy, kiedy nam nie wychodzi, No to nie możemy się poddawać.
Nie, świetna obrona.
Nie możemy myśleć, ach, bez sensu, już na pewno przegram, więc już nie ma co się starać. No nie!
Groźnie, ale zdążyli na czas.
Słuchajcie, kiedyś jeden z mądrych trenerów mówił, że póki piłka jest w grze, czyli póki toczy się mecz, tak długo jest szansa, tak długo jest szansa, żeby jeszcze odnieść zwycięstwo.
Fernando Torres. Daniel Alves. Piłka poza linią boczną. Za moment wznowią z autu.
W ostatnim sezonie, słuchajcie, czyli rok temu to było.
Piłka po raz kolejny minęła linię boczną.
Rok temu była taka sytuacja, że właśnie był mecz Ligi Mistrzów pomiędzy Liverpoolem a Barceloną, a w takich meczach zawsze jest mecz i rewanż.
Szkoda przyjąć niewiele brakowało. Świetnie teraz powalczyli, ale obrońca, który odebrał piłkę. Fabio Aurelio. Sędzia nie przerwał i zastosował czynienie korzyści.
No i pierwszy mecz Liverpool przegrał 3-0 w Barcelonie i wszyscy już myśleli, słuchajcie, dziennikarze, wszyscy myśleli, och, lecimy, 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 będzie gol, będzie, musi być.
Będziemy mieli rzut z autu. Nie ma dla niego straconych piłek. Ależ ma charakter. Ryzykował, ale pewnie odebrał.
Ale mnie uprzedził. Wszyscy myśleli, że już na pewno Liverpool odpadł, że w rewanżu na pewno Liverpoolowi nie uda się wygrać 4-0.
Piłka wyniesiona na aut. Fabio Aurelio przy piłce Gerard.
A co zrobił Liverpool?
Iniesta.
Liverpool w rewanżu wygrał 4-0 z Barceloną i to Liverpool zagrał w finale i to Liverpool wtedy wygrał Ligę Mistrzów, słuchajcie.
Gullit. Piłka leci podwójnie, niestety wprost pod nogi przeciwnika. No i Ibrahimowicz.
Więc nigdy się nie poddajemy. Nigdy się nie poddajemy.
Daniel Alves. Bardzo dobre podanie.
Walczymy do końca!
Ależ może być teraz groźnie.
Bronimy! Ach, nie wyszło.
Ryzykownie, ale udanie.
Wyobraźcie sobie, że kibice
Zlatan Ibrahimowicz! Ależ znakomicie to wyłapał.
Liverpoolu mają taki hymn, w którym oczywiście po angielsku śpiewają, że nigdy nie będziesz szedł sam.
No i przejęli w ostatniej chwili. Jeszcze raz. Riera. A teraz Gerard.
Jakby kibice wspierają zawodników, mówiąc im: nigdy nie będziecie sami.
Fernando Torres.
My was zawsze będziemy wspierać, my wam zawsze będziemy pomagać.
Wydawało się, że a jednak przejął.
I to też jest ważne, słuchajcie, trzymamy się razem.
Abidal.
Trzymamy się razem, tworzymy zespół. A więc pomagamy sobie nawzajem.
Gerard.
Nie udało się!
Szkoda, że nie opanował tej piłki.
Ach, było blisko przejęcia.
Iniesta.
Kolejna ważna sprawa, słuchajcie, czyli ważna rzecz to jest kwestia sportu i wysiłku.
Zdążył w ostatniej chwili. No i Ibrahimowicz. Messi.
Tak sobie myślę, że gdyby w czasach Pana Jezusa grano w piłkę nożną, to tak sobie myślę, że 2000 lat temu Pan Jezus pewno by nieraz z apostołami, ze swymi uczniami jakiś mecz piłkarski rozgrywali.
No, uderzenie z bardzo daleka to nie mogło się udać. Drużynie prowadzącej nastąpiła zmiana zawodnika. Strata drużyna przeciwna przejmuje piłkę. No i Thierry Henry.
Pan Jezus z apostołami bardzo dużo chodził, słuchajcie, kilometry musieli przechodzić, wtedy nie było samochodów, nie było pociągów, samolotów, więc wszystko robili pieszo.
Zlatan Ibrahimowicz! Piłka minęła linię końcową i grę wznowi bramkarz.
Więc oni na pewno byli bardzo wysportowani, bardzo silni.
No i Ibrahimowicz.
Keita.
Ale ważne, słuchajcie, żeby sport to nie był tylko sport, ale mi przejęli!
Obrońca przejmuje piłkę. Świetny opór na pobiegu, jest szansa. Czy to wykorzysta? No bramka wykonać świetne wyczucie.
Ale się udało, uch, na szczęście.
Brawa za tę akcję, to było ofiarne, ważne wejście.
Ważne, słuchajcie, żeby to nie było tak, że jedyny sport to jest sport przed komputerem. Ja niestety, jak byłem młodszy, słuchajcie, to za dużo mi się zdarzało siedzieć, godziny spędzałem grając właśnie w FIFA.
Puyol. Iniesta.
Wiem dziś, że to było za dużo. Fajnie jest sobie czasami pograć, ale nie możemy przesadzać.
Fernando Torres. Dobra decyzja arbitra. Drużyna będzie egzekwowała piłkę z rzutu wolnego.
No i mamy rzut rożny.
Jak widzimy, trener decyduje się wprowadzić na boisko kolejnego obrońcę. To znak, że myślą już o dowiezieniu korzystnego rezultatu do końca. Mam nadzieję, że nie będą jednak murować bramki.
Uda się!
Ładna wymiana.
Ach, jejku, ale było blisko! No niestety, niestety.
Wymieniają teraz do przodu. Próbował, ale nie udało się. Kapitalne zagranie. Cudownie dograł. No ładnie to przyjął obrońca.
No i ma Barcelona rzut rożny.
Ależ napięcie w końcówce.
Och, niestety, słuchajcie, powoli zbliża się końcówka, a ja tu przegrywam 1-0.
Tyle czasu, a oni mają rzut rożny. Głową w kierunku bramki.
Więc, moi kochani, pamiętamy, sport jest super.
Ach, troszeczkę za wysoko. Ale ładnie przymierzył.
Warto, słuchajcie, się ruszać, warto być w ruchu.
Minimalnie nad bramką.
Ważne, słuchajcie, żeby nie siedzieć za dużo przed komputerem, chociaż wam to mówię sam siedząc teraz przed konsolą, ale nie siedzimy przed komputerem zbyt długo, nie spędzamy całych dni przed komputerem.
Piłka wysoko, ale do celu. No, udało się przejąć. Jest 1-0, 5 minut do końca. Szanse na wyrównanie maleją z każdą sekundą.
Wychodzimy na dwór, staramy się z kolegami, koleżankami poruszać, spotkać, w ten sposób spędzać czas, ale wybronione, wybronione!
Chyba będzie gol! Co z tego wyniknie? Kapitalna wrzutka! Jest gol!
Nie! Ale się stało w samej końcówce.
Nie po raz pierwszy w tym meczu potwierdzają swoją dobrą postawę.
Jeszcze stracona bramka.
Teraz nikt już nie powie, że ma wątpliwości, komu należy się zwycięstwo.
I ważne, słuchajcie, nigdy nikt nie może być sam. Tworzymy zgrany zespół.
Fernando Torres.
Więc wspieramy się nawzajem, towarzyszymy sobie, by nikt się nie czuł osamotniony, odrzucony w naszych klasach, w naszych rodzinach.
Riera. Gerrard. Znakomity przechwyt Puyola.
Zgrany zespół.
Iniesta.
Kolejna rzecz, nie poddajemy się do samego końca, walczymy, może jeszcze się uda, może jeszcze padnie bramka.
Riera. Teraz przy piłce Gerrard.
Ach, no niestety nie wyszło Gerardowi.
Ponownie celnie podaje.
Ale idą, idą chłopcy. I znowu nie udało się. Walczymy do samego końca, słuchajcie, nie poddajemy się, nigdy. Walczymy, jak tylko jest cień szansy, jak tylko jest najmniejsza szansa.
Pewne zwycięstwo 2-0. Koniec spotkania.
No niestety, koniec meczu.
W pełni zasłużona wygrana jednostronny pojedynek. Tak, od początku kontrolowali przebieg tego meczu.
No myślę, że w normalnych warunkach to by się nie mogło wydarzyć, bo obecnie Liverpool jest najlepszym zespołem na świecie, ale jak widzicie, ja nie jestem najlepszym graczem na świecie i niestety Barcelona ograła mnie 2-0.
Wydaje się, że ich przeciwnicy nie mieli dzisiaj żadnych szans. Mecz komentowali dla Państwa Włodzimierz Kononowicz i Dariusz Szpakowski. Dziękujemy i do usłyszenia.
I tutaj kolejny ważny temat, słuchajcie.
Nie możemy załamywać się, jeżeli odnosimy porażkę. Jeżeli przegramy, nie załamujemy się. Ale mówimy sobie, dobra, na następny raz powalczę, na następny raz będzie lepiej, na następny raz to mi się na pewno uda. Dlatego słuchajcie, myślę, że za jakiś czas zrobimy sobie katechezę rewanżową i będzie rewanż Liverpool z Barceloną i może wtedy pójdzie mi nieco lepiej i uda mi się tą Barcelonę ograć. Moi drodzy, zakończymy naszą katechezę oczywiście modlitwą. No to, moi drodzy uczniowie, bardzo Wam dziękuję za wspólną katechezę, nieco inną. I tak jak mówię, myślę, że na jednej z kolejnych katechez zrobimy sobie rundę rewanżową i znowu w czasie gry o jakichś ważnych tematach sobie porozmawiamy, a zakończymy modlitwą w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozdrawiam Was i mówię do zobaczenia na kolejnej katechezie.